Siemanko ludziska, z tej strony ja, Piąteczka. Wiem, że dzisiaj miał być Minecraft, ale no, jeszcze ten Crafting and Building, ale po prostu jutro będzie, bo dzisiaj nie mogę. Musiałem coś na szybko nagrać, więc szybko wziąłem The Twins. Dzisiaj też gramy na czwórkę ich, na Granny, Grandpa, Buka, Baka, ale będziemy teraz, nie chcę tego przejść ani nic, tylko teraz sobie ogarniemy ten nowy pistolet, maskę Slendriny. No i w sumie tyle. Możecie zostawić łapkę w górę, suba i napisać w komentarzu, co tam chcecie zapisać. Byle co możecie napisać. Nie wiem, możecie na przykład też napisać na górze róże, na dole gówno, zjadłem sobie kotleta równo. Tutaj będzie Bóg. O Jezus Maria. Nie spodziewałem się tego. Wcale, wcale. No, teraz sobie właśnie zobaczymy. Chciałbym szybko ogarnąć tę maskę Slendriny, bo ona jest super ważna. Okej, tutaj nie ma. Potrzebuję, jest i bomba. To robimy tak. Tu. Zrzucamy bombę tu, oni to idą. W ciągu 3 sekund. Uwaga. I tak się właśnie wysadza dwóch. Dziadek tam był. Jezus Maria. Nie ma tej maski. To się chowam. Elo. Widzimy się, jak znajdę maskę. Mam Slendrinę maskę, tutaj była. To fajnie. Teraz tylko jeszcze bombę trzeba znaleźć. Jak się już znajdzie bombę, to już będzie lepiej. Siema Bóg. Buck. Buck chyba wie, że ja to nie... Bak. Grandpa. Dziadziuś nasz kochany. Jest tylko to do bandażu. Szukamy tego jednego czegoś. Uwaga, czy to nie będzie gdzieś tam. Tam jest przycisk.
O nie. O nie. Ona wie, że ja to nie ja. Uff. Mówię wam. Granny mnie kocha, Granny. Granny. Okej. Okej. Teraz najważniejsze, żeby się dostać tutaj. To wiem, jak to zrobić. Granny. Granny. Mua. Granny. Okej. Światło zgasiłem. Po chwili ono się samo włączy, więc trzeba iść szybko na górę. Po tym jak się wykopie tak. To się otwiera, idzie się tutaj, tak, tak. Rzuca się tej bombę. To mnie chwyciło, co, jak? Okej, druga próba z tym. Okej, easy. Chyba zebrałem ten przycisk i robimy tak. Idziemy tędy, on musi nie tędy iść. On stąd musi pójść. No nie. Okej. On stąd musi pójść. Poszedł? Nie, nie poszedł. O, dużo jaśniej. Tak. Czekamy na tego, aż on stąd pójdzie. On idzie tu. Dobra. Trzeba zrobić tak. Trzeba iść okrężną drogą, bo on tutaj stoi. On tam poszedł. Dobra, on niech tutaj stoi. Ten tutaj cały czas stoi, ten tutaj idzie. Nikt stąd, nikt stąd. Kładziemy to tutaj. Strykamy, bierzemy maskę.
Okej, ja tutaj jestem już. Tutaj nic nie ma. Ja potrzebuję Iron Koga, no nie. Okej, kładziemy go tutaj. No i co teraz? Ogólnie maskę Slendriny zostawiłem. O, dupa Granny. Ja zostawiłem tam u góry, więc się przejdę tędy. I ona, jak tutaj ktoś nie będzie czasem stał. Jest, założyłem ją. Widzimy się za chwilkę. Okej, zjeżdżam do Skarabeusza Bartka. No niestety tutaj nie ma. Nie, nie, nie. Stop. I tak by mnie to trafiło, i tak. Więc to dwa, mam mniejszą połowę życia. Nie wiem, gdzie one są. A tutaj co jest? 2, 1, 2, 1. Tutaj wkładamy takie cosik i sobie robimy pyk, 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 pyk. I za chwilę spadnie skrzynka. Właśnie teraz. Teraz muszę iść po łom. Granny mnie kocha. Okej. Jedno. Dobra. Kod jest tu, tu, tu. Idziemy. Czyli tak, bierzemy to. Zakładamy to tu. Chwilę trzeba poczekać. Otwieramy, bierzemy to. Nie, to trzeba zrzucić. Bierzemy to, bierzemy to i bierzemy to. Teraz chwilę trzeba poczekać, bo oni tam pójdą. Wszyscy niech tam pójdą. Nie ma nikogo u góry. Tutaj też nikogo nie ma. Okej, zakładamy maskę. Patrzymy, gdzie oni są. Okej, broń załadowana. Idziemy sobie tutaj na pole, bo to wtedy żadnych odgłosów nie wydaje. To trzeba zrzucić. Zebrać. Mamy 5 strzałów.
Pyk. Chodźcie. Jeszcze. Dawać mi ich. Teraz ty. Jeszcze. Szybko. Jeszcze dwóch. Trzeci. Skąd? A tu. Dobra. Elo. Gładza cię. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc cześć i elo.